Halo, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to kontynuacja tej samej trasy, powrotnej już na Polskę. Załadowałem towar w kodzie w Niemczech, kodzie 56269 Dierdorf w firmie TWE i z tym pędzę do Warszawki. I z tym pędzę do Warszawki na piątek na rozładunek na godzinę 7. 7 albo 8. Coś takiego. Czekajcie, jak tutaj... Czy coś tu jest napisane, kiedy to tutaj mam rozładować na dokumentach? Nie ma, jest tylko adres, ale mam w SMS-ie w zleceniu, że jest na godzinę 7 rozładunek albo 8. Teraz tą 7. Nie wiem, nie jestem pewien. I rozładunek jest 28, czyli w piątek. Tak więc pędzimy, pędzimy. I taką mam nadzieję, że może dzisiaj do kraju by się udało wlecieć. No bo co tu? Albo się uda, albo się nie uda. No, tak jest właśnie na dwa uda. Uda się, albo się nie uda. Zobaczymy. O właśnie, Erfurt jeszcze 181 km. Teraz tu se pędzę piąteczką. Wyjechałem z 49 landówki z Gießen, bo ścinałem z trójki. No i lecimy w górę do łączenia czwórki, siódemki i piątki, później czwóreczka i kierunek Drezno, Chemnitz, Drezno, Bautzen, Zgorzelec. I kita, moi drodzy. No dobra. To ja się wyłączam, a wy poglądajcie troszeczkę pod muzykę drogę.
Halo, witajcie w kolejnym dniu w czwartek. No, trochę przeskok jest. Już jest godzina 12:20, moi drodzy. Mi zostało 75 km do rozładunku. 75 km. No i będę próbował dzisiaj to zrzucić, chociaż czytając po opiniach nie napawa to optymizmem, chociaż no ja tam byłem na tym kurde magazynie i raczej nie narzekam, żeby coś było nie tak, no ale nie przypominam sobie, że miałem tam jakieś halo do tego. <clears throat> No tak więc pędzę, pędzę, jestem już do niedaleko Mszczonowa na S8. No, więc jadziem. Wczoraj udało mi się wlecieć do kraju i aż jeszcze podleciałem sobie, moi drodzy, do 40 kilometra. Na Orlenie stałem nockę. No i dzisiaj o 6 rano ruszyłem. No i tak dalej sobie jadę. Zobaczymy. Na razie nie wiem, co dalej będę ładował, czy i co dalej będzie.
Z tym całym moim kursowaniem, czy <clears throat> zmieni się, już nie będzie kierowca krajówki, tylko będzie kierowca międzynarodówki, będziemy jeździć po zagranicy, czy wrócimy na Dartoma. Nie wiem, nie pytałem się, szef jeszcze też mi tam nic nie mówił. A i zresztą też nie wiem, kiedy ten drugi kierowca, kolega, wraca, tam se pozałatwia te sprawy, bo jakieś tam sprawy ma urzędowe. No też tego nie wiem. No zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Na razie jadę rozładować się i tak jak wspominałem, że no na pewno Wam przekażę informację, jeśli coś <clears throat> będę wiedział na 100%, co dalej tu z moim kursowaniem i jakie kierunki będziemy obierać. No dobra. Jedziemy na tą Warszawę. Wcale mi się tam, kurde, nie chce jechać. Nie lubię jeździć po Warszawie i tam jeszcze po tych firmach wokół, bo tam wszystko na spęd tego wszystkiego, tych kurna wschodnich samochodów i wszystkich z całych krajów się zjeżdża, tam zawsze kolejki, nigdy tam jakoś to z marszu nie szło w większości przypadków, chociaż chciałbym się miło zaskoczyć. No dobra, no to do zobaczonka później. No i moi drodzy, już Warszawka. <clears throat> I za chwilę będę na miejscu. <clears throat> I za chwilę będę na miejscu. Nie wiem, czy ja dobrze tędy tutaj pojechałem. Ale chyba tak. Mogłem trochę inaczej jeszcze jechać. Wcześniej skręcić i od drugiej strony zajechać, ale... No ale dobra. Nic się nie dzieje, dalej jedziemy. I z tej strony też dojedziemy do Proctera. <clears throat> I wielka niewiadoma będzie, co tam się okaże na miejscu. Czy będą coś działać, czy nie będą. <clears throat> No jest trochę samochodów. Od zarypania widzę.
No ale co się zrobi? <clears throat> Procter & Gamble. Stop. Tu ciężarówki. No dobra, no to jak tu ciężarówki, no to tu ciężarówki.
No i widzicie, ciemno, ciemność, widzę ciemność. No. <clears throat> I tak oto sytuacja się ma. Zarejestrowany koło godziny 13:40. No i tak sobie teraz czekam cały czas. Myślałem, miałem nadzieję, że mnie wezmą wcześniej, ale <clears throat> chyba jednak nie. Zobaczymy, co jutro będzie podług tej awizacji, bo no mam już załadunek, kurde. I tam u siebie będę ładował płytkę, moi drodzy. No i będę to ładował na Niemcy i na Holandię. Dwa miejsca rozładunku. Z doładunkiem w Wałbrzychu w poniedziałek. <clears throat> Więc chyba zostaje już międzynarodówka. No. No ale dobra, na razie to czekamy tutaj, żeby to rozładować, ten towar z Niemiec. Ja tu sobie oglądam filmika, przeglądam YouTube, Facebooki i inne tam dziady. Czas leci, kolację właśnie zjadłem. <clears throat> No. Byłem sprawdzić, jakie to są warunki sanitarne. No jak toaleta jeszcze jak cię mogę. Ale prysznic to już jest... No nie za bardzo, nie napawa <clears throat> optymizmem, żeby iść. Dobrze, że dzisiaj po prostu się na międzylądowaniu poszedłem wykąpać. Tak więc teraz nie muszę tutaj uważać. No bo fakt faktem, tu wszystkie nacje się zjeżdżają, a jest tylko jeden prysznic.
No dobra, moi drodzy. <clears throat> Zamelduję się jutro, jak stanie nowy dzień. Do jutra.
Halo, dzień dobry. Piątek, piąteczek, piątunio. Weekendu począteczek. Moi drodzy, ja już jestem w miejscu załadunku na Kaolinie. Będę ładował płytkę. Dwa miejsca rozładunku. Niemcy i Holandia. No i dwa miejsca załadunku, bo dzisiaj będzie kaolin załadowany 8 palet podobno. A w poniedziałek w Wałbrzychu na Cersanicie będzie 17 dorzucone właśnie na Holandię. <clears throat> Więc 17 czy 16 jakoś tak. Więc jestem tu. Rano mnie tam rozładowali w tej Warszawce, ale też miałem taką fajną przygodę. Fajną, kurde. No. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, z tej przygody. Bo przygoda to może się droga okazać. Słuchajcie, wzięli mnie pod rampę o 5, tam 5:30 podstawiłem się tam z minutami pod rampę. Zaniosłem dokumenty, poczekałem chwilę, przed 6 zaczęli rozładowywać. Rampa się rozstawiła, rozłożyła i zaczęli zdejmować. No okej, mówię fajnie, jeśli fajnie szybko zdejmią, no to <clears throat> jeszcze przed zakazem wyskoczę z Warszawy. No i słuchajcie, rozładowali mnie w miarę szybko. Słyszałem i czułem, że się rampa zamknęła, drzwi się zamknęły od rampy. Poszedłem po dokumenty. Dokumenty już były gotowe, podbite, leżały w kuwetce, to sobie wziąłem. Ja przychodzę, a na rampie się dalej świeci czerwone światło i bo tam się wcofywało w takie wheel locki, blokadę na koła i ona nie została zwolniona. Dobra, no to lecę jeszcze raz tam do tego biura. Mówię, że kurczę, no wszystko jest pozamykane, a nadal czerwone światło się świeci. Okej, dobra. Z taką ironią i z delikatnym oburzeniem, że po co ja tu znowu przyszedłem? Gościu odpowiedział, że już przekażę i poszedł. No dobra, no to podszedłem do samochodu, siedzę. Coraz bliżej 7:00, nic się nie dzieje, lecę jeszcze raz. Mówię, panie kochany, kurde, był ktoś tam odblokować to, no bo mówię, kurde, dalej się świeci na czerwono. No mówi, no był, no ale no to nadal się świeci. Mówię, no słuchaj, jeśli byłoby na zielono i nie byłoby problemu, to bym tu nie przychodził i nie zawracał gitary. No tak, no tak. No dobra, no to zaraz tam jeszcze raz ktoś podjedzie i zobaczymy. Okej. Poszedłem, no próbował, próbował gościu, w końcu udało się. Wyjechałem z Targówka za 10 siódma. Zanim dojechałem do S8, to już no wybiła ta siódma, wiecie? I tak, kurde, no tam jest ten odcinkowy niby pomiar prędkości.
Ale ni cholery nie jestem pewien, czy czasem to już mnie nie chwyciło, że tam pędzę w zakazie, no bo po drugiej stronie Warszawy byłem już po godzinie 7. Nie wiem, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że nie, bo nie chciałbym, no ale jak coś przyjdzie, no to będzie trzeba wziąć to na klatę, no trudno. Następnym razem się nie pojedzie, człowiek się uczy na błędach. No tak. Dobra, ja sobie stoję i czekam cierpliwie na załadunek. Ile ja już tu jestem? O, godzinę już jestem tutaj. Tak więc no czekam. No niby też tu awizacja jest pomiędzy 11 a 12, ale to się okaże, o której tu wjadę. No niby dużo, niedużo tych 8 palet, no to jest trochę, ale wszystko się okaże w praktyce. Chciałbym już skończyć. Załadować i jechać do domu. Dobra, jeszcze raz. Później tam się pożegnam z wami, jak już będę załadowany, będę wyjeżdżał, to wam powiem, o której co i jak się tu wydarzyło. Narka.
I moi drodzy, załadowany, wracam już na bazę. Dwie godzinki, nie drzyj się. 2 godzinki czekałem <clears throat> na parkingu, zanim mnie wzięli, żeby załadować 8 palet. 2 godziny. No ale dobra. Ech, ktoś tym zarządza, ktoś tam decyduje, kto w jakiej kolejności wjeżdża. W każdym razie dla mnie już <clears throat> praca ma się już ku końcowi. No i zakończmy też ten odcinek. Ja dojeżdżam na bazę, wypakowywuję się i jadę do domu. A z wami się żegnam i zapraszam na kolejne odcinki. A kto nowy, niech zasubskrybuje kanał, zostawi tam łapkę w górę, w dół. Niech da znać, czy mu się podobało, czy się nie podobało w komentarzach. No i cóż, no zapraszam na kolejne odcinki, a w poniedziałek jedziemy do Wałbrzycha, a później na Frankfurt nad Menem, a w Holandii to nie wiem gdzie, bo w Wałbrzychu tam będę Holandię ładował. Dobra, trzymajcie się, cześć i do następnego.